Dobra, siemaneczko mordeczki, z tej strony Gie_AndYt. Witam was na moim kanale. Chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na dzisiejszy konwój, który się odbędzie o godzinie dziewiętnastej na naszym firmowym kanale, czyli Ver Logistic. Na pewno się zapytacie, dlaczego mówię to tutaj. Dlatego, żeby przybyły tam subskrypcje, bo nowy kanał, a tutaj mam już dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, także bardzo serdecznie was zapraszam. Możecie wbić, zasubskrybować. Oczywiście zaraz wam pokażę, jaka będzie trasa. Także co? Mam nadzieję, że będziecie oglądać. No i co? Trzymajcie się. Pozdrawiam was. Siema.